Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Odyssey Los Atlantydy. Zostawcie oczywiście kciuka i komentarz, a jak jesteście nowi, to tam na dole pod filmem jest taki czerwony przycisk, kliknijcie go, żeby był szary, obok niego dzwoneczek wam się pojawi, też go kliknijcie. Może to głupie, że o tym przypominam, ale 50% osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału, więc mi trochę smutno z tego powodu. Dobra, kontynuujemy naszą przygodę, którą zaczęliśmy w poprzednich odcinkach. Wyłączymy sobie standardowo oczywiście ukończone miejscówki i wyłączymy sobie zdjęcia. I pójdziemy sobie tutaj, najpierw na to miasteczko, oddani wyznawcy, tutaj do tej miejscowości, a potem stamtąd sobie wrócimy tu i najprawdopodobniej zrobimy sobie posiadłość Ifigenii. No i będziemy szli tutaj dalej na południe, nie? Robiąc ten cały obszar. Ale najpierw trzeba skorzystać z tego tutaj teleportu. To jest najgorsze chyba w tej całej grze, nie? Jak ktoś ogląda ten film na telefonie w nocy, to ja mu współczuję na oczy, nie? Ja mam tu jeszcze w pokoju dość jasno, ale no masakra jakaś. Oddani strażnicy, okej. Mamy tutaj dwóch kapitanów. Mamy tutaj jakieś pochodnie.
I'll keep a sharp watch here.
Zapasy. No dobra, chyba wszystkich tutaj pooznaczałem, kogo się dało. A nie, jednak nie wszystkich. Na przykład tego gościa tu nie oznaczyłem. Pochodnie Hypnosa. Niszcząc... To sobie zdążyliśmy przeczytać, widzę. Dobra. No i tego już nie wyświetlimy, ale zauważyłem, że muszę w to strzelić po prostu. Okej. Pochodnie Hypnosa. Niszcząc pochodnie Hypnosa zmniejszasz kontrolę Persefony nad każdym regionem w ten sposób. No nie doczytam tego, nie? Okej. Pytanie, jak wziąć, ściągnąć tego gościa, który tam śpi. A, ty śpisz na zewnątrz, no to easy.
Ale go pizgnąłem, aż wyleciał. Tak sobie go przeszukałem. No to jest hit, nie? Frajerze. Czemu wszedłeś na ten murek? Dobra, i teraz co nam tu zostało? Pochodnie, zapasy i skarb. Tu jest skarb. O, tu jest pochodnia. Może teraz się uda przeczytać to info o tej pochodni, czy nie da się? Nie da się, nie wyświetla się. Minus 20 do władzy Persefony, okej. Tu mamy skarb. Tu na dole jest jeszcze do podpalenia to. Ło kurna, dobrze, że tam na dół nie spadłem. Dopiero bym miał włażenia. No i tu zostało to drugie do spalenia na samej górze. Więc wejdźmy tam. No i spalmy. Okej. Idziemy na drugą stronę w takim razie. Levelik. A właśnie, a propos levelu, mamy 3 punkty w ogóle do rozdania. Nie mam pojęcia, skąd one się wzięły. Miałem wcześniej, no powinienem mieć jeden, bo wbiłem level. Ale mam 3, więc oczywiście tutaj sobie w prędkość poruszania sobie damy. I idziemy do kolejnego miejsca. Święte Sanktuarium. Okej. Zobaczmy, co tutaj jest do zrobienia. A, tu chyba nic nie będzie do zrobienia. To jest po prostu miejscówka do odkrycia, tak? Tak, to jest tylko miejscówka, okej. No to lecimy tutaj w takim razie. Z powrotem. Tam, gdzie zaczynaliśmy odcineczek. No dobra. No to zostało nam, że tak powiem, dom przywódcy, tak? Odkryto nadzorczynię. Trochę tutaj wojska ją kryje.
Coś mi tu próbuje gra wykryć, ale... A właśnie, tu jest jeszcze przecież to. No tak. Dobra, to najpierw to sobie zrobimy. Zapomniałbym totalnie o tym. O tym jednym znaczniku. Będzie dość proste, tutaj są posągi. Chyba już powinniście pamiętać, no. Nie posągi, tylko pomniki właściwie.
Better stay hidden.
Huh. Guess I better take a look.
Ale gościa strollowałem.
I guess it came from somewhere else.
No i git.
Persephone won't like that.
Pomnik zniszczony. A w ogóle to się da rozwalić też, czy nie? A. Okej. No dobra. Lecimy dalej. Zejdźmy sobie już tutaj. Rozejrzyjmy się jeszcze raz naszym Ikarosem. Czego dziwo w tym miejscu też mamy dostępnego.
You got a reason to be here?
Ogólnie to się zastanawiam, jakim cudem ten koleś mnie zauważył, no ale już nie będę wnikał w to. Idziemy dalej. Na razie zostawiamy to wszystko. Musimy ich wszystkich pościągać, żebyśmy tu jakiegoś przypału za chwilę nie mieli. To po pierwsze, a po drugie tam jest, jak widzicie, ogień do podpalania. Kosz z węglem, a nie chciałbym mieć za chwilę tutaj jakichś dodatkowych gości w tym miejscu, więc postarajmy się zrobić to po cichu. I oczywiście z założeniem pułapki na ten kosz.
Dobra, pułapka zastawiona. Ty chujcu, musiałeś się teraz ruszyć akurat, gościu. Dobra. Ten leży. Ła, nie to. To chciałem sobie zerknąć. Wejdę na górę z powrotem. Właśnie po to. Mam kolejny punkt umiejętności. Ja nie wiem, skąd on się bierze, nie? Do rozdania. Ktoś mi to jest w stanie wytłumaczyć, skąd mi się te punkty umiejętności biorą? Trochę hajsu zebraliśmy. Dobra, idziemy po tego gościa teraz. No zamknięte drzwi, nie wejdziesz. A nawet już nie masz po co próbować. Widzisz, się niczego nie nauczyłeś, gościu. Dobra, co zostało? Dwa skarby. Jeden jest tam.
Podpalenie tego. Rozwalenie tego. I tego. Okej. O, a ten skarb jak wziąć? Halo, gdzie tu jest wejście? A tam też było? Nie zauważyłem go. Dobra. A tam jest jeszcze podpalenie, tak? Ta, to jest zapas do spalenia, okej, no to podpalmy to. To leci? To leciało. Git. Tutaj mamy podpalonko. Co tu mamy jeszcze? 2T i skarb. No jeden jest praktycznie przed ryjem przywódcy. Drugi mamy tutaj.
I'll put that axe to better use.
Tego nie rozumiem, nie? O co z tym chodzi? Zrabuj elizejskie bogactwa. Dobra, no i jeszcze to. Wszystko gotowe. Możemy iść dalej. Zobaczmy sobie w takim razie na mapę, gdzie my teraz musimy iść. To zrobiliśmy, więc idziemy tutaj, do tego znacznika w takim razie. A on jest w tą stronę. Dobra. Chciałem tylko zauważyć, że dostałem się tutaj teleportem, a zszedłem sobie tak po prostu. Jezu, już widzę, jak ten bitrate spierdziela na YouTubie, nie? Tunel Guy, o kurde. Znajdź 4 skarby. To jakiś grobowiec, ta?
Okej. Ale przynajmniej.
Won't budge.
Dobra. No wiadomo, nie, tu zaskoczymy po prostu teraz. A jak wracając do tego, co zacząłem mówić, to przynajmniej nie ma tutaj żadnych pierdzielonych węży. Dobra, tu coś jest za ścianą. Nie wiem, czy nie pójść najpierw tam w sumie. Tak, znaczy, kurde, no nie wiem, gdzie mam iść, nie? Tak szczerze mówiąc. Nie no, tu raczej nie, bo tu do góry idę. Więc raczej wychodzę. Więc chyba tu. Ja pierdzielę, labirynt pierdzielony, nie? A, bo tu nie przesunę tego. No dobra, czyli tu jest jednak jakieś coś do odblokowywania. A, okej, to jednak nie labirynt, tylko muszę po prostu przejść tu, żeby przejść tam, tak? Tam czegoś nie odsunąłem jeszcze? Czekajcie chwilę. Zobaczmy. A no tak, tego nie odsunąłem. Myślałem, że to od tamtej strony będę musiał przesunąć. W tym sensie, że podejdę i sobie przesunę to w tą. Dobra. To tą stronę mamy jakby ogarniętą. No. Teraz tu.
Okej. A ja tak szczerze... Właśnie, myślałem, że mogę wskoczyć na to. I przejść po prostu po tym na drugą stronę. Ale nie. Dobra, tu już przejdę bokiem, nie? Mamy skarb kolejny. Drugi z czterech i tu mamy trzeci z czterech. Przystań zmarłych herosów. Gdzie ja jestem w ogóle? Tu wszedłem, a jestem już tu, nie? Cofnę się. Pójdę do tamtego drugiego tunelu w takim razie. Bo wyszedłem teraz do innej lokacji jakby, czyli po prostu nie odkryłem jakiegoś jednego skarbu. Więc on musi być tutaj, w tamtą drugą stronę. Ach, dobra. Tu nie przejdę.
And something's in the way.
Dobra, to jest wszystko, co mogę z tym zrobić, więc daje mi to możliwość przejścia tu. Blokowania tego. Daje mi też możliwość przejścia tutaj. Ale czy ja mogę po prostu to sobie przesunąć? Nie. A tak? Też nie. Okej. A jak przesunę to tu, to tu, no to już przejdę.
Looks like this door needs a key.
Aha. No to zarąbiście.
Czyli będziemy musieli tu jeszcze kurka wodna wrócić. Ale zbliżamy się do tego znacznika. Albo i nie zbliżamy się, wychodzimy. Ta, wyszliśmy z tego miejsca. Pomnik marmurowej dziewicy. O, siema.
Don't want to be caught.
Gdzie ja jestem? Tu. No kurde, wam powiem nieźle. Ja was... A ty jeden tu jesteś, gościu. No lajcie. A nie, dwóch chyba jest. A, czaję, po prostu jak nas wykryją, to ci goście się też uaktywniają. O kurna, ale oni już są mocniejsi trochę. Ich każdy atak wyciąga ze mnie ma ten. Ja pierdolę, zabije mnie zaraz ten koleś, nie? Skurwysyn teleportował się. Jebany. Zaraz mnie zawiebią. Dobra, zdążyłem użyć hapsa. Ha. No. Zostaw mnie. Kurna, mam ulta to... No ty gnoju. Czemu ty jesteś na górze, halo? Złaź. Wszystko stało się jasne. Czyli nie mogę się tu totalnie dać wykryć na tej miejscówce, bo potem jest problem. Ale nie zmienia to faktu, że mnie interesuje, kurde, nadal to. To coś mnie nadal interesuje. To. To mnie interesuje, nie?
Ja tu wracam. Dobra, gdzie ja tu szedłem? Tędy. Ej, bo ja to mam Gdzie ja to mam oznaczone? Tam. No to tu musi być klucz do tego tutaj, nie? Tu jest klucz potrzebny. To musi być wtedy to przejście do tego, no. Nie ma innej opcji, ale ja bym chciał wrócić jeszcze. No, przecież przejdziesz przez tą dziurę. Chciałbym wrócić do tamtego pomieszczenia, w którym byliśmy przed chwilą. I pójść tam dalej w sumie, nie? Bo tam gdzieś wyszliśmy. A nie, no to jest tutaj, na tym poziomie. No to git, czekajcie. Czy ja dobrze poszedłem w sumie? Dobrze, że tutaj przyszedłem. Okej.
The knowledge of the gods should be useful in the underworld.
Ulepszanie umiejętności. Ulepszanie umiejętności to artefakty pierwszej cywilizacji, które modyfikują i wzmacniają istniejące umiejętności. Możesz z nich skorzystać w menu umiejętności. Okej. Korzystaj z ulepszeń. Aby aktywować ulepszenie umiejętności, musisz być ona w pełni rozwinięta do trzeciego poziomu. Ulepsz rozwiniętą umiejętność, naciskając spację, a następnie przypisz ją do swojego koła umiejętności. Ulepszanie umiejętności można włączyć i wyłączyć w menu ulepszeń. No i dobra, załóżmy, że to chcę. Aha, mogę tą ulepszyć. Bez sensu. Tą mogę ulepszyć po prostu, bo tak. To lipa trochę. Powiem, że każdą sobie mogę ulepszyć.
No, jakieś gówno na ścianach. Ej, dobra, czy ja się mogę stąd tepnąć, skoro już tutaj wszedłem drugi raz? Mogę, no to git. To mnie to cieszy. I zaczniemy sobie już przy kolejnym punkcie orientacyjnym następny odcinek. Na teraz to tyle, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście o kciuku, subie, dzwoneczku, zapraszam na streamy i do linku w opisie. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Cześć.